Dzień dobry Państwu. A ja dzisiaj witam, mam specjalnego gościa w redakcji tygodnika tak online, pan Łukasz Oleksiewicz, to jest człowiek.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Dzień dobry, dzień dobry. To jest człowiek, który od dobrych paru dni pewnie nie sypia, ponieważ organizuje tutaj pomoc dla uchodźców. A my chcemy porozmawiać z panem Łukaszem na temat tego, co się dzisiaj, co dzisiaj się mu przytrafiło w kontekście konferencji prasowej, której, którą nie tak dawno, może to nie prasowa, była raczej takim spotkanie, które tak, nie tak dawno zorganizowaliśmy z udziałem i przedstawicieli starostwa i przedstawicieli Urzędu Miasta na temat tego, w jaki sposób możemy pomagać, jak wygląda kwestia noclegów i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim o to pana Łukasza poproszę, to, to jeszcze jakby pan kilka słów powiedział o sobie, jak pan działa, jak pan funkcjonuje.
No więc tak, jak zaczął się konflikt na Ukrainie, podjęliśmy taką inicjatywę pomocy uchodźcom, sprowadzanie uchodźców spod granicy ukraińskiej, lokowanie ich tutaj w obiektach noclegowych w Zakopanem i okolicach. Zaczęliśmy to zbierać, zaczęliśmy zbierać informacje na temat obiektów, które są chętne przyjąć takie osoby. Wspólnie z Anią Widacką z hotelu Belweder. No i tak to zaczęło działać. Później dołączyła do tego pani Agata Wojtowicz, pan redaktor Jurecki i no i tak to wszystko zaczęło, że tak powiem.
Bo to troszkę było tak pod auspicjami Tatrzańskiej Izby Gospodarczej, prawda?
Tak, Tatrzański, tak, zgadza się, Tatrzańska Izba Gospodarcza.
No właśnie. I teraz po, po tym naszym spotkaniu, takim wideo, które zorganizowaliśmy w tygodniku z udziałem właśnie władz i starostwa i urzędu na temat noclegów, pomocy i tak dalej, i tak dalej. Pan poszedł tym tropem, bo wiem, że szuka pan, szuka pan mieszkania dla rodziny ukraińskiej, tak? To proszę powiedzieć,
Tak.
co się, co się dzisiaj wydarzyło i co pana spotkało.
To znaczy tak, jedna z naszych pracownic z hotelu ściąga w tej chwili z Ukrainy siedem osób ze swojej rodziny. Prosiła o pomoc w znalezieniu miejsca noclegowego, jak również zorganizowania transportu. Tutaj z Harendy jeden znajomy zaproponował, że pojedzie po te osoby. Właśnie w tej chwili wyruszył w drogę na granicę.
po te osoby, ale jest problem ze znalezieniem miejsc noclegowych dla sześciu osób. Dla jednej osoby mamy miejsce, dlatego że jest to córka jednej z, naszej, z naszych pracownic, natomiast pozostałe sześć osób to są, to jest rodzina drugiej pracownicy. I dla tych sześciu osób nie mamy miejsc noclegowych. Po naszym wczorajszym spotkaniu, zresztą informował pan, że Zakopane dysponuje czterystoma miejscami noclegowymi.
To jest informacja, którą uzyskaliśmy od pana pułkownika Andrzeja Łęckiego, który przyszedł na to nasze spotkanie i tak powiedział, że tyle ma miejsc wolnych, tak? I ja jeszcze tylko jedną rzecz chcę uzupełnić, bo panie Łukaszu, było dość sporo noclegów, które zgłaszali ludzie przez kilka dni też na, na adres Tygodnika Podhalańskiego i rozumiem, że te, te miejsca są już pełne, prawda?
To, tak, to znaczy no, tych jest miejsc już bardzo mało. Większość tych, tych miejsc, tak jak pan mówi, były tutaj przez Tygodnik Podhalański, że tak powiem, zgłaszane, ale chciałem tutaj skorzystać z pomocy Urzędu Miasta czy, czy starostwa i rzeczywiście sprawdzić, jak, jak wygląda możliwość lokowania tych uchodźców w zakresie, że tak powiem, czy w ramach Urzędu Miasta, czy starostwa w Zakopanem. No i no niestety piłeczka, tak?
Proszę, proszę opowiedzieć tą całą drogę, jak pan przeszedł, gdzie pan dzwonił, co pan usłyszał i tak dalej, po kolei.
Jest, jest infolinia Urzędu Miasta, to jest numer pięćset cztery dziewięćset dwadzieścia czterysta osiemdziesiąt dwa.
Mhm. I to był pierwszy numer, to był pierwszy numer, który pan wykonał, pierwszy telefon, który pan wykonał, tak?
Tak, to był pierwszy numer, pierwszy telefon, który wykonałem. No tutaj pani, która była po drugiej stronie telefonu, nie za bardzo wiedziała, jak może mi pomóc. Odesłała mnie do punktu recepcyjnego w Krakowie, ponieważ to wojewoda Małopolski zajmuje się, tak mi przekazała, że on zajmuje się relokacją uchodźców i ewentualnie on wskaże miejsce, do którego mogą ci uchodźcy trafić na terenie Zakopanego. Więc zadzwoniłem do punktu recepcyjnego w Krakowie. Na ten temat niestety nic nie wiedzieli, nie mieli informacji żaden, żadnych na ten temat. Po czym pani skierowała mnie na peron czwarty na dworcu w Krakowie, żebym tam uzyskał jakiekolwiek informacje. Więc ją zapytałem, czy mam z Zakopanego jechać na peron czwarty w Krakowie i dowiedzieć się, co mam zrobić z sześcioma uchodźcami. No powiedziała, że no nie, nie, no nie ma sensu jechać. No, poda mi inny numer telefonu, więc podała mi inny numer telefonu. Wskazała tutaj jeszcze miejsce na Piaseckiego trzy, że tam też ludzie zajmują się uchodźcami, ale no nie, nie do końca o to mi chodziło, dlatego że ja znam to miejsce na Piaseckiego, zresztą z panem Radkiem też wczoraj mieliśmy spotkanie.
I powiedziałem, że nie o to chodzi. Nie chodzi mi o osoby fizyczne, które, czy tam prywatne, które angażują się w pomoc uchodźcom, tylko chodzi mi o to, w jaki sposób miasto Zakopane, czy starostwo, czy, czy tutaj wojewoda pomagają w tym zakresie na terenie miasta Zakopanego. Więc podała mi inny numer telefonu, zadzwoniłem, okazało się, że dodzwoniłem się na Piaseckiego trzy. Rozmawiałem z Ukrainką na ten temat, podziękowałem jej za rozmowę i stwierdziłem tak, że spróbuję dodzwonić się do pana Łęckiego w takim razie, bo taki numer też wczoraj dostałem.
No tak.
On jest bodajże koordynatorem, tak? Tutaj powiatowym.
Tak, od, tak, od zarządzania kryzysowego, a w tej chwili zajmuje się właśnie głównie sprawami związanymi z, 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 noc, z uchodźcami, tak. Mhm.
Tak. No tutaj był, można <laughs> powiedzieć, śmiech przez telefon. Jak, jak przedstawiłem, że podobno mamy czterysta miejsc w Zakopanem noclegowych, oddał mi pan Łęcki tutaj panią Joannę do telefonu, która udzieliła mi bliższych informacji w tym zakresie i skierowała mnie do, na Polanę Zgorzelisko, czyli tam jest Dom Ministrów, tak, Polana Zgorzelisko, ale też
Tak, to jest, tak, to jest w tej chwili do polskich Tatr należy ten budynek. Mhm.
tak, na Małym Cichym, że podobno jeszcze kilka miejsc tam zostało, ale no jest to, jest to poza Zakopanym, w lesie, że tak powiem, więc nie wiem, jak ci ludzie będą mieli dostęp, nie wiem, czy do, do szkoły, do, do lekarza, tak, do, do przedszkola, jak będą mogli korzystać z jakichkolwiek tutaj, yy, jakiejkolwiek pomocy, nawet w zakresie takim, żeby PESEL zrobić, czy, czy zarejestrować swój pobyt w Zakopanem. No ale, ale stwierdziłem tak, że w takim razie dzwonię do pana Arkadiusza Gduli z Urzędu Miasta. Numer telefonu pani Joanna mi podała, więc to jest osiemnaście dwadzieścia dwadzieścia czterysta trzydzieści jeden.
Mhm.
W Urzędzie Miasta po kilku sygnałach włączył się faks.
O mój.
Pytanie, jak uchodźcy mają sobie na miejscu z tym wszystkim poradzić, jeżeli no ja nie byłem w stanie.
No tak, to, to rzeczywiście to, co usłyszeliśmy kilka dni temu, a ta rzeczywistość, którą pan przedstawia nam, jest, no, do, to, troszkę się różnią. My, ja połączyłem się z panem, z panem, panie Łukaszu, też po to między innymi właśnie, żeby, żeby usłyszeli to ci, którzy o pewnych rzeczach decydują i zastanowili się, czy i w jaki sposób coś zmienić, bo to tak nie może być. Bo jeśli pan Łukasz, Polak, tu Zakopiańczyk, przechodzi taką drogę, to sobie teraz można wyobrazić, Co, co muszą <laughs> przejść ludzie, Ukraińcy, uchodźcy, którzy by próbowali znaleźć sobie tutaj miejsce, na, na przykład doje, po dojechaniu tutaj do miasta. No źle to wygląda. Także chyba pozostaje nam, panie Łukaszu, zaapelować może do, i, do, i do władz miejskich, i do starostwa, żeby no, co, coś z tym fantem zrobili, a przede wszystkim będziemy starać się, to my też już za chwilę to będziemy działać i, i pytać, jak wygląda sytuacja z tymi miejscami, bo pan pułkownik nam tutaj dokładnie powiedział, mamy to nagrane, możemy to Państwu puścić. Powiedział dokładnie, że w Zakopanem jest jeszcze około czterystu wolnych miejsc, no a tymczasem rzeczywistość jest, okazuje się inna, tak?
Ja mam jeszcze takie pytanie, jak można, i taki apel, co z ludźmi, którzy w tej chwili mają miejsce pobytu w Zakopanem, których część społeczeństwa zakopiańskiego czy tutaj powiatu tatrzańskiego przyjęła. Za w miesiącu maju zaczyna, można powiedzieć, sezon, weekend majowy, później jest sezon letni. Co z częścią uchodźców, którzy będą musieli opuścić to lokum, które w tej chwili mają, bo podejrzewam, że większość osób, które udostępnia w tej chwili miejsca noclegowe, będzie chciało to wynajmować w sezonie. No z czegoś ci ludzie muszą żyć.
Panie Łukaszu, tego nie wiemy, dlatego że być może, że ludzie, którzy jednak przyjmowali uchodźców, brali to pod uwagę. Także tego nie wiemy, czy, czy rzeczywiście tak będzie. No daj Boże, żeby tak nie było, no daj Boże, żeby ci ludzie nie, nie byli zmuszani do opuszczania tych swoich schronień, które znaleźli.
Ale czy Urząd Miasta, czy ewentualnie powiat mają jakąś alternatywę w takiej sytuacji?
No to rozumiem, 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 o co panu chodzi, tak.
Bo
No zwłaszcza, że, że te duże obiekty, na przykład należące do, do spółki Polskie Tatry, no to są, to są dość duże, dość, dość, dość duża ilość noclegów, które mogłyby być zapewnione właśnie w tych obiektach. No dobrze, to będziemy o to pytać, panie Łukaszu. Bardzo serdecznie panu dziękuję za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję.
I, i, i proszę państwa, zróbmy wszystko, żeby, żeby ci ludzie, którzy i ci urzędnicy, i, i te instytucje, które zobowiązały się do pomocy, żeby one funkcjonowały tak, jak należy. Bo no, przykład, który pan Łukasz podaje, pokazuje, że nie jest tak do końca. Także bardzo o to serdecznie prosimy, bo to nie dotyczy błahej sprawy, a ludzkiego życia i tutaj egzystencji ich na naszym terenie. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia, panie Łukaszu.
Dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.